Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Charles Baudelaire. Kwiaty zła. Tłumaczenie Antoni Lange, Adam Emski. Czyta Joanna Niemirska. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Maska. Posąg alegoryczny w guście odrodzenia. Do Ernesta Christopha, rzeźbiarza. Spójrzmy na to przecudne arcydzieło włoskie. W muskularnego ciała falowaniu równym rozkwita wdzięk i siła. Te dwie siostry boskie. Ta kobieta z marmuru jest dziełem cudownym. Tak potężne i wiotkie są ciała jej zgięcia, że mogłaby na łożu królować wspaniałym i być istną rozkoszą biskupa lub księcia. Spójrz na te słodkie usta z lubieżnie zuchwałym uśmiechem, gdzie się próżność zda łączyć z ekstazą. Spójrz na to oko chytre, pół drwiące, pół smętne, na tę twarz delikatną, osłoniętą gazą. Twarz, co zda się z triumfem mówi te namiętne słowa. Rozkosz mię wzywa, a miłość mię wieńczy. Istotę, co ma taki majestat nad czołem, spójrz, jakim miękkim czarem ta słodycz jej wdzięczy. Zbliżmy się, stańmy z boku, otoczmy ją kołem. O bluźnierstwo, o sztuko fatalnej osnowy! Postać, którą tak Boża upiękniła łaska, u góry się zakończa jak potwór dwugłowy. Ach, spójrz, wszak to zasłona tylko, tylko maska. Ta twarz, co wargi w uśmiech czarowny ubiera, a tam spójrz, pomarszczona w upiorowe znamie, oto głowa istotna, oto twarz jej szczera, tyłem zwrócona do tej twarzy, która kłamie.
Biedna, piękna istoto, te wspaniałe zdroje tych łez do mojej duszy płyną skołatanej. Twoje kłamstwo upaja mnie, a serce moje u źródeł twej boleści leczy swoje rany. Lecz czemuż ona płacze? Piękność doskonała, u której stóp ród ludzki ległby zwyciężony, jakiż ból gryzie wnętrze jej białego ciała. Ona płacze, że żyła. Zrozumiej, szalony, i płacze, że żyć będzie. Ale płacz ją dusi najgoręcej, aż z płaczu drży od stóp do głowy. Przeto, że jeszcze jutro musi żyć. Żyć musi jutro, pojutrze, wiecznie. Los nasz jednakowy.
Ten audiobook pochodzi z biblioteki internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą comiesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do nowych nagrań.